Witajcie, witajcie. Dzisiaj wam pokażę mój świat, jaki stworzyłem na Minecrafcie. Patrzcie, wchodzimy sobie. Jest, widzicie, na to mieliśmy chyba na odcinku, więc Survival Ksawerego. Wchodzimy. Jesteśmy. Zaczniemy od tego, wyjdźmy sobie stąd. Weźmy sobie na creative'a, żeby was opowiedzieć. Tu mamy tak. Zaczniemy sobie tak. Tu mamy enchanting, książeczki i no. Tu mamy drzwi do wejścia. Dobra, zapraszam was do mojego domku. Zaraz wam oczywiście oprowadzę. Dzisiaj robię to na live, więc będzie na Twitchu. To jest lawa do niektórych itemów. No i zaczynamy. Wchodzimy sobie. Zaczynamy sobie od tego. Tutaj jest mój piesek Milo. To jest tam, tu jest jedzenie dla Mila, tu piec. Dzięki, bo zjedz, zjedz sobie, Milo. Nie opowiadasz ze mną. I zaczynamy. Nie zauważcie. Tu jest trapdoor do tajnego, do magazynu. Wchodzimy i jesteśmy w magazynie. Zaczynamy. Są ory i stawki. Tu mamy dwie stawki żelaza. X P. Tu mamy dużo zaklętych butelek, bo sobie szczytowałem. Wiadra, enchanty, książki i śmieci, czyli domowe tablice. Strzały ko i kości pajęczyn i pa pajęczyna. Tu mamy bloki, takie, i miecze i zbroja. Takie sobie powiem ustawienia. No, jeśli chodzi o domek, jeśli widać to z daleka, to tak, tak wygląda. Robiłem go sam, tylko dokończę to, bo to są, to, bo to tego ja Milo, cicho bądź. No. Dobra. No i tak wygląda domek. Ma, mało mi to zajęło, ale chciałem wam to pokazać. Elo.